Dzięki wam, dzięki waszym wpłatom, dzięki waszemu zaangażowaniu, plakatom, dzięki Prawu i Sprawiedliwości, Solidarności, Solidarności Rolników Indywidualnych, ale przede wszystkim dzięki wam, obywatelom, którzy powiedzieli, nie zgadzamy się na to, co dzieje się dzisiaj w Polsce i Karol Nawrocki będzie naszym kandydatem i nie pozwolimy na to, aby niszczyły go instytucje państwa polskiego. Fałsz, propaganda, telewizja rządowa, to jest wasz sukces. Stoję tu jako wasz sukces i symbol tego, że Polacy nigdy nie dadzą sobie zabrać waszej wolności. Na koniec chcę powiedzieć jedno. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo wy jesteście ze mną!